Hej, zadam ci ważne pytanie. Masz około czterdziestu lat i jesteś w kwiecie wieku. Dobrze się rozwijasz, dobrze prosperujesz, dobrze wyglądasz. Idziesz cały czas do przodu. I jaką kobietę powinieneś wybrać? Czy nie masz oczywiście jeszcze dzieci, ale masz czterdzieści, czterdzieści parę lat, może nawet pięćdziesiąt. W każdym razie jesteś po czterdziestce. I jaką powinieneś wybrać kobietę? Czy wybrać dwudziestokilkuletnią kobietę, czy już ponad czterdziestoletnią kobietę? Czterdziestoletnią kobietę, która gdy miała dwadzieścia parę lat, gardziła tobą? Mówiła, że no nie, nie, nie. Ona wtedy wybierała takich facetów, którzy akurat byli na topie w danym mieście, bo była bardzo atrakcyjną kobietą, a teraz nagle widzisz, gdy ma czterdzieści lat, napiera jakby była po prostu jak wściekła. I chciałbym właśnie ciebie zapytać, czy wybrać dwudziestokilkuletnią kobietę, czy czterdziestoparoletnią kobietę? Jeżeli masz, jesteś powyżej czterdziestki, jesteś w topowej formie swojego życia. Zadam ci kolejne pytanie. Jeżeli nie masz dzieci, ta kobieta już jest grubo po czterdziestce, to pewnie chciałbyś mieć kiedyś dziecko, a być może dwójkę, być może trójkę za jakiś czas. To zadam ci po raz kolejny pytanie, czy kobieta czterdziestoletnia jest dla ciebie dobrym wyborem, czy dwudziestokilkuletnia kobieta będzie dla ciebie dobrym wyborem? Zadam ci kolejne pytanie. Czy kobieta czterdziestoletnia, czterdziestoparoletnia, cały czas mówimy, gdy masz, jesteś od czterdziestu wzwyż i nie masz dzieci. Mówimy o takim przypadku. I zadam ci po raz, <laughs> zadam ci teraz kolejne pytanie. Przecież nie wiesz, co ta kobieta czterdziestoletnia przeżyła, ilu miała dziwnych panów, w cudzysłowie, facetów, którzy po prostu potraktowali ją jak rękawiczkę. Wzięli, spotkali się, porzucili. Albo to ona porzucała ich, ale za każdym razem turbulencje po tych związkach były duże w głowie. Tego nie wiesz. Dwudziestokilkuletnia kobieta ma w miarę czystą kartę. Oczywiście zależy, która dwudziestokilkuletnia kobieta, bo czasami te dwudziestokilkuletnie kobiety mają czasami takie przebiegi jak samochody rajdowe. To też jest inna kwestia. Ale Gdy chcesz założyć rodzinę z trójką dzieci, z dwójką dzieci, czy czterdziestoletnia kobieta jest w stanie ci to zapewnić? To jest dobre pytanie do ciebie. Kolejnym takim pytaniem może być to, że bardzo wiele kobiet, które są, mają czterdzieści lat, coraz wychodzi im więcej zmarszczek, więcej różnych rzeczy na ciele, zmian, a mało która edukuje się w tym kierunku, mało która przepracowała to w swojej głowie, żeby być dowartościowaną, żeby kochać siebie i coraz więcej ma w związku z tym problemów. Dwudziestoparoletnia kobieta w ogóle nie wie, co to jest zmarszczka i nie rozu-, nie rozumie tego problemu. Zadam ci kolejne też pytanie. Dwudziestokilkuletnia kobieta, gdy zaprosisz, pójdziecie sobie w jakieś piękne miejsce, zawieziesz ją, gdy cokolwiek zrobicie takiego, yy, fajnego, zabierzesz ją na jakiś fajny widok, do jakiegoś ciekawego miejsca, ona się cieszy, bo to są pierwsze jej przeżycia w życiu. Czterdziestoparoletnia kobieta była bardzo często na tysiącu widoków takich, których ty czasami, ty nawet takich nie widziałeś. Więc kolejny raz, kolejny widok, kolejny dżentelmen. To jest kolejne pytanie do ciebie. Jak sądzisz, co sądzisz na ten temat? Ja tylko pytam, ja jestem laikiem i chciałbym się właśnie dowiedzieć od ciebie, co ty sądzisz na ten temat, jeżeli jesteś po czterdziestce i chciałbyś założyć rodzinę. Czy kobieta po czterdziestce, czy kobieta po dwudziestce dla ciebie? Mówimy o mężczyźnie, który chce założyć rodzinie, o rodzinę. Zadam ci kolejne pytanie. Nie wiem, czy wiesz, albo już może wiesz, że dwudziestoparoletnie kobiety cieszą się z życia, cokolwiek. Lecą tu, lecą tam, wszystko fajne, wszystko zadowolone yy, i szczęśliwe. Mówimy o większości cały czas. Trzydziestopięcioletnie wzwyż już myślą, aha, kredyty, życie, to obciążenie głowy jest takie. Takie. Tym bardziej w dzisiejszych czasach, gdzie mieszkanko kosztuje milion, pensja jest cztery tysiące.
czy tam pięć, więc coraz większe obciążenie w głowie powstaje. Dwudziestoletnie kobiety nad tym nie myślą. Więc obciążeń trzydziestopięcioletnich wzwyż jest bardzo, bardzo dużo. I chciałbym teraz, żebyś napisał w komentarzu, co ty tem-, na ten temat sądzisz, jak uważasz, jaką kobietę wybrać, jeżeli to jest taka rada, porada dla facetów, którzy mają, są po czterdziestce, chcieliby założyć rodzinę, jaką kobietę powinni wybrać, czym się kierować. Może wy macie jakieś ciekawe przykłady, może tobie przyjdzie coś takiego ciekawego na myśl, yy, co może, być może pom-, pomoże innym facetom, którzy oglądają ten film. Piszcie w komentarzach, będę bardzo wdzięczny, yy, za to, że napiszecie, jaką kobietę ma wybrać facet po czterdziestce, który chciałby założyć rodzinę. Osobiście dziś pozdrawiam Was z pięknej Portugalii. Życzę jak najwięcej cudownych randek. W każdym bądź razie, gdybyś chciał coś zmienić, jeśli chodzi o uwodzenie, o pewność siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik D M kropka P L. Zapisz się już teraz. Będę Wam wdzięczny bardzo za to, co napiszecie na dole. Którą kobietę wybrać powinien taki facet? Hej!